No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj pokażę wam wszystkie lokalizacje jajek oraz omówimy sobie trochę nowy update'ik w Rebirth Champions Ultimate oraz pokażę wam jednego peta, którego udało mi się zdobyć. Ale no, główną część odcinka oczywiście będą wszystkie możliwe jajka, dlatego sobie zaraz przejdziemy na multikonto, na którym po prostu znajdziemy sobie wszystkie jajka po kolei. Więc widzowie, zanim to łapka w górę, subik z dzwonkiem, ta osoba wygrała konkurs z poprzedniego odcinka, a wy jeżeli chcecie wygrać, no to wiecie, łapka w górę, subik z dzwonkiem oczywiście oraz napiszcie, czy macie już wszystkie jajka. W ogóle my tutaj już w klanie, e, w którym, którym jesteśmy? No jesteśmy nisko, kurde. Jesteśmy na pięćdziesiątym pierwszym miejscu, ale to nieważne, ja tym razem wbijam tutaj właśnie tą e, topkę. Jesteśmy tutaj już nawet wysoko, bo jesteśmy na pięćdziesiątym drugim miejscu, jest bardzo dobrze i udało mi się, widzowie, zdobyć tego peta, który był za top pięćdziesiąt, tylko wiecie, co jest najgorsze w nim? E, najgorsze w nim jest to, e, a widzowie, bo ja nie powiedziałem, o co jest konkurs. E, konkursik będzie może na, mm, powiedzmy, o, no takie jajka fajne, trzy takie jajeczka, więc e, widzowie, piszcie tam w komentarzach, trochę się zapędziłem, więc co? E, wiecie, co jest najgorsze też w tym pecie? Był niby za sto pięćdziesiąt, ale tutaj, tutaj też on jest. Easter Overlord jest właśnie w tym i dropo ich piętnaście dodatkowych w przeciągu trzech godzin, dwóch i pół godzin. Więc może być tak, że on be-, nie będzie wcale taki rzadki. E, jestem ciekawy. No, no, myślę, że on będzie podobnie warty co te Supremy, bo też mam takiego Suprema, e, więc bardzo fajnie. Też mam takiego peta, że jest ich trzynaście tysięcy oraz jak widzieliście poprzedni odcinek, to też mam takiego peta. No i widzowie, no ja tutaj nie będę wam przedłużał i lecimy sobie do jajeczek. Ja sobie oczywiście tu będę otwierał i lecimy na multikonto. Więc widzowie, witam was serdecznie na moim drugim free-to-play koncie, na którym w tej chwili zdobędziemy sobie oczywiście wszystkie nowe, e, jajka. Więc co, przejdźmy sobie oczywiście na spawna, teleportuj się i pierwsze widzowe jajko jest otóż w tym miejscu. Zdobywamy sobie piksel jajko, drugie, już wam pokazuję. E, całą rozpiskę mam na Discordzie, więc wbijajcie na Discorda, żeby tam, widzę, nie przegapić tych wszystkich rzeczy. W ogóle <laughs> jajka mi się farmią pojedynczo, więc, e, ciekawe, ciekawe. E, drugie jajko jest otóż w tym miejscu, e, o tutaj, tylko musicie w nie kilka razy kliknąć, bo jest to R N G jajko i no, za którymś tam razem oczywiście wam wyjdzie. Następne widzę jajko musicie tepnąć na Wielkanoc, no i zdobyć sobie o właśnie tu, przy właśnie tym portalu. E, więc myślę, że nie jest aż takie trudne. Tutaj widzowie, cukierkowe jajko jest otóż w tym miejscu, z-, obok, e, Easter Shopu. I widzowie, następne, bardziej skomplikowane jajko, bardziej już trudniejsze jajko, bo nie wiem, czy to już nie jest następna rzadkość, w sumie zobaczmy. Nie, dalej to jest easy, tutaj już się zaraz zaczną trudniejsze. Marchewka jajko, otóż to jest ono w tym miejscu, właśnie w tej beczce. I następne, no następnego potrzebujemy siekiery, więc o kurde, no widzowie, mamy zwykłą siekierę, więc trochę będziemy musieli tutaj pofarmić, ale jest ono dokładnie w tym kaktusie, więc proszę państwa, niszczymy sobie kaktusa i widzimy się e, zaraz. Więc widzę, dosłownie tego kaktusa musicie zniszczyć i jak widzicie, dostaliśmy właśnie kaktusowe jajko, a złote jajko, które ma opis e, brainrotowy Liri Lira Rila, czyli to jest taki słoń z tego, co widzowie mi mówili. No i co, musimy właśnie dropnąć tego słonia, który jest właśnie na tej mapie i przerobić go parę razy na golden, dopóki wam to nie wyjdzie. Więc widzowie, widzimy się zaraz, bo my musimy dropnąć trochę tych słoni. E, no i po prostu, po prostu musicie przerobić tego słonia na gold i wtedy macie złote jajko. Dobra, w tym czasie widzowie, kiedy otwierałem się tam jajko, e, to ulepszmy sobie oczywiście tutaj upgrade. A, nic nie możemy zrobić oprócz Easter Hoverboarda, który nam nie jest potrzebny, ale następne co bym zrobił, to szczerze plus jeden pet equip, bo nam to dużo da. Ja dzisiaj widzę, nie śpię, dopóki nie wbiję sobie tyle tych egów, żeby tutaj trochę poulepszać to, na którym my w ogóle jesteśmy w miejscu czterdzieste ósme, czyli ciągle lecimy do góry, e, więc bardzo, bardzo fajnie. No i tutaj widzicie, za top jeden spoko nagrody, ale za top sto, jak chcę, chociaż widzę top sto i będę szczęśliwy, bo mamy tutaj sto dwadzieścia pięć procent peta, będzie miało go jedynie ee, już ile? Czekajcie, siedemdziesiąt pięć osób, gdzie tutaj mamy jeszcze jakieś U F O i inne rzeczy, więc fajnie by było to wbić. O, możemy sobie jeszcze, to, to jest spoko, tylko jest szkoda, że tam jest Easter Overlord, ponieważ e, no jest on też tutaj. Od widzę jakiegoś czasu w sumie nie dropnął ani jeden, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja zobaczę sobie po, no, po nocce właśnie teraz dropnął, ale nie wyświetla się na czacie, więc widzowie, zaraz wracamy sobie na tamte konto i pokażę wam dalej jajka. E, no i wracamy sobie tutaj do otwierania e, tego. Witam serdecznie tutaj na tym koncie. E, lecimy sobie oczywiście do gold maszynki. No i przeróbmy sobie raz, o, no i git, mamy złote jajko. Otóż musicie po prostu słonie e, poprzerabiać. I za następne czekoladowe, e, wskazówka, wskazówka w rzeczce. Jajko znajduje się na, za wielkanocnym jajkiem. E, widzowie, wskazówka otóż to jest na Golden Statule, e, czyli właśnie tutaj, e, gdzie jest Roxek taki złoty. Mamy tutaj hinta, bo pi-, hinta pierw musimy oczywiście, e, widzowie zdobyć. Potem lecimy sobie tutaj i z tego co pamiętam, o, jest otóż to tutaj, więc nie jest to jakieś trudne jajko. E, myślę, że te pierwsze na luzie sobie zdobędziecie. No i teraz zaczynają się te trudne, bo mamy Rainbow, Fire, Steampunk oraz Mystery. Zacznijmy sobie od tęczowego. Pierwszym hintem, mm, pierwszy hint widzowy jest otóż to na krainie o tamtej, e, właśnie Danger Danger, czyli tutaj. I mamy tutaj pierwszego hinta i tutaj też będziemy musieli na końcu przyjść. Następna widzę podpowiedź jest otóż tutaj w tym. E, I musimy sobie pójść tutaj oczywiście do góry, za ten sklepik i tutaj, o sorry za ten ekran, i tutaj mamy następną, e, rzecz właśnie za tym sklepikiem. No i widzę następną tutaj rzecz jest pięćdziesiąt dwa w mieście, co udało mi się samemu wykminić, więc, e, bardzo, bardzo fajnie. Lecimy sobie oczywiście tutaj i nie zmylcie się, tutaj też jest pięćdziesiąt dwa, ale chodzi o tą. Podchodzicie tutaj i zbieracie sobie, e, hinta do Rainbow Jajka. A ostatnia rzecz, którą musicie już zrobić, to idziecie sobie oczywiście tutaj, i musicie ułożyć właśnie kolory tęczy. E, chyba tutaj trzeba było raz kliknąć, tak widzę, wszystko wraz musicie kliknąć i mamy oczywiście rainbow jajko, czyli jedno z tych trudniejszych. Potem ogniste jajko, widzowie. Pierwszym hintem, który musimy znaleźć, jest oczywiście ten misiek, tak mi się wydaje, że to jest właśnie do fire jajka, tak, jest to do fire jajka. Potem musimy iść do wodospadu w królestwie. Otóż właśnie na tym świecie musimy iść tutaj do tego wodospadu. Witam serdecznie i odbieramy sobie drugiego hinta. Następne, co dużo osób w ogóle nie wiedziało, jak to zrobić, pomiędzy właśnie Nuclear a Desert jest sekretny room, który jest otóż w tym miejscu, po prostu tutaj wchodzimy, odbieramy, no i mamy e, następnego hinta. No i ostatnią rzeczą musimy stać na ognisku na spawnie, czyli idziemy sobie otóż w to miejsce i stoimy na tym ognisku przez jakieś pięć czy dziesięć sekund. No i otóż to, widzowie, mamy, e, mamy takie coś, mamy jajeczko, więc lecimy do dwóch najtrudniejszych jajek moim zdaniem. W sumie nie, no Steampunk nie jest jakieś bardzo skomplikowane, e, po prostu musimy wejść w statystyki, zjechać na dół i kliknąć otóż w tą gwiazdkę, no i otrzymujemy Steampunk jajko. I teraz zostało ostatnie, czyli Mystery. E, pierwsze co musimy zrobić w Mystery jajku to oczywiście pójść tutaj, e, to chyba każdy wie, że tutaj jest ta notka. Potem po tej notce musimy rzucić kośćmi, e, co jest bardzo ciekawą rzeczą, więc wchodzimy sobie w maszynę do aur. O kurde, nie mamy magic. Dobra, widzę, mamy tą kostkę, więc teraz tak. Poradnik jest taki, że musimy iść sobie otóż to na Atlantis. Pierw kręcicie sobie oczywiście tą ogniową, potem widzowie magia kostka, potem następną ogniową, następną ogniową, no i na końcu oczywiście jedną magic, więc e, powinniśmy teraz dostać, czy dostaliśmy, nie mam zielonego pojęcia. E, proszę bardzo, dostaliśmy następne e, i lecimy sobie dalej. Następną, widzowie, właśnie podpowiedzią, którą możemy dostać, jest otóż to e, tutaj, ten taki miner, możemy sobie tutaj odebrać następną właśnie e, podpowiedź, więc zaraz, widzowie, będziemy to mieli. I widzowie, następną rzeczą, już nie musicie nic więcej robić, oprócz e, właśnie wpisania takiego kodu tutaj, e, E, podłoga G, podłoga, no po prostu takie coś, co tutaj widzicie. No i mamy ostatniego hinta. No i widzowie, lecimy sobie do totalnie ostatniej rzeczy, którą musicie zrobić, żeby oczywiście zdobyć e, to jajko. Idziemy sobie tutaj, idziemy sobie do Hamster Rooma, który jest otóż w tym miejscu. No i tutaj musimy odebrać po prostu nagrody, tylko że widzowie, niestety chyba musimy zrejoinować, ponieważ przydałoby się tutaj mieć je po prostu szybciej. Więc witam serdecznie, tutaj zostaje nam dwie minuty, więc dwie minuty sobie poczekamy i widzimy się właśnie za te dwie minutki. Musimy tutaj oczywiście odebrać No, nagrodę za czas. Dobra, widzę, trochę minęło, niecała minuta, odbieramy. <laughs> Niestety nie mamy, no kurde, to jest R N G. Nie wiem, czy to nie trzeba trzech przypadkiem odebrać. No zaraz zobaczymy, więc widzę, widzimy się znowu zaraz. A przy okazji na głównym koncie możemy sobie plus jeden Easter Pet Equip e, kupić oczywiście, bo to nam się przyda. Oczywiście Equip Best i możemy mieć więcej e, w tej chwili petów. E, no i co, no widzę, lecimy tutaj dalej. E, mam nadzieję, że uda nam się wbić tą topkę jak najwyżej. Tutaj w ogóle <laughs> mamy dużo tych Playtime Rewardsów, a tam no niestety musimy jeszcze czekać. No mi się udało tego peta zdobyć, a tutaj na tym koncie będę miał e, o tego, więc on też nie jest taki zły i będziemy mieli opening e, jajek, chociaż trochę sobie otworzymy, więc myślę, że nawet spoczko. E, ja sobie otwieram dalej i widzimy się zaraz. Dobra, widzę, mamy tutaj drugą nagrodę do odebrania, no niestety nie ma, no. Nie wiem, nie wiem ile widzę tu nagród trzeba odebrać. E, ja chyba odebrałem tom na głównym koncie, więc czekamy e, no tak z dziesięć minut i widzimy się za te dziesięć minutek. Parę tutaj sekund zostało, o, no mega, że parę sekund nam zostało, ale no wcześniej trochę odblokowaliśmy to jajko, więc tutaj macie cały poradnik, widzowie, ale jeszcze mamy tutaj do zrobienia parę ważnych rzeczy, ponieważ w Egg Huncie mamy tutaj do odebrania oczywiście jakieś tutaj rzeczy mało znaczące, jajeczko, no i tutaj mamy e, peta oraz e, też jajeczka, więc w miarę spoko. Wchodzimy sobie oczywiście do Easter Eventów, witam serdecznie. E, no i Easter Reward, tutaj możemy sobie odebrać te rewardy, może, może Easter Overlord lub deska, fajnie by było, tutaj widzowie jajeczko. E, czy coś więcej będzie? Chyba nie, jeszcze siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i niestety e, nic. No ale możemy otworzyć tutaj, widzowie, siedem takich jajeczek, może nam dropnie coś ciekawego, jak nie to trudno, e, więc otwieramy, nic, no i niestety e, nic. E, no tak, same epiki, mega fart, które dają może jakiś mnożnik, ale nie jest to jakiś bardzo, bardzo dobry mnożnik, więc tutaj widzę, nie ma co. E, no i co tu nam jeszcze zostało? Chyba nic, jeśli chodzi o to konto, więc ja sobie tutaj prawdopodobnie wychodzę, albo, no dobra, niech będzie, trochę sobie jeszcze pootwieram te jajka, co mi tam widzowie, e, i widzimy się jeszcze na głównym koncie. Więc witam widzę serdecznie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i pomogłem, ponieważ no ładnie tutaj idzie z tymi petami, no niestety ten, kurczę, jak widzicie, Supreme Easter Overlord jest do zdobycia właśnie tutaj, może jeszcze damy radę tutaj coś zdobyć? E, nie, mam nadzieję, że chociaż drugiego nam się uda e, jak już zdobyć. Weźmy sobie tutaj jeszcze te chocolate e, jajka, może trofi czy coś? No, niestety nie, więc widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Ja tryharduję sobie otóż po tą topkę, na której my tu, my tu już jesteśmy w miejscu. W ogóle jaką mamy przewagę? Eee, zobaczmy. Mamy przewagę pół miliarda, więc jest to spora przewaga. Jesteśmy na czterdziestym drugim miejscu, więc mam nadzieję, że nam się to uda. Jeśli, jeśli widzowie spodobał wam się odcinek, pamiętajcie o konkursiku, łapce w górze, subiku z dzwonkiem. Do następnego, do live'ika, czy tam nie wiem co widzę będzie dostępne, czy live, czy właśnie odcinek. Trzymajcie się, mam nadzieję, że pomogłem i siema!